Cześć, witajcie w kolejnym odcinku serii Box i znowu jest ze mną y, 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 ten ktoś. Hej, powiedz im cześć.
Ja?
Tak, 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 to właśnie ty.
Yy, czyli...
I położę się spać. Nie znam cię. <laughs> No.
No ja też nie.
I on jest dlatego, bo, bo tak. Bo od razu to nagrywamy po tamtym i, i tak wyszło.
O, już.
Oj. Ty gówniarzu.
Bingo, ja tak coś czuję.
Czujesz. Ty nie, czu ty nie umiesz czuć.
Ja czuję coś.
Nie okłamuj. Smród spod, spod swoich spach. Hmm.
Niestety to inaczej pachnie.
Dobra, idziemy z tej bazy. Piękna była. Bierzemy jedną pochodnię i wyruszamy w świat. Bo ja nie chcę być na tym biomie. No i tak w ogóle już nie mam. Zjemy sobie to.
Spingo, nazywa się Spingo.
Słucham! Lol, nie wiedziałem.
To dobrze, że teraz wiesz.
Ach, to moje sekrety. Hmm. Kurczak. Creeper. Creeper, oh man. Creeper. Pam, pam, pam. Czwarty level, level up. Yeah. O, i powiedzcie mi, jeśli możecie, zobaczcie, dlaczego tak jest. Tutaj jest close i tak dziwnie po P, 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 P. No.
Tak jakoś spingowo źle się dzieje.
No. Myślę, że to przez <gasps> misiek.
Nie, to nie myślę z misiek.
Miśka zabiłem.
Jak ty mogłaś?
Nie wiem, jak mogłem. Mm, gdzie moje stejki? Ej, mam mało jedzenia. I idziemy do jaskini. Kryształ.
Spingo pyle wysy jaskinia.
<laughs> O, tak będzie się właśnie to nazywało. I potrzebne mi crafting table. Potrzebne mi to. O, tak, zawsze o tym marzyłem. To rozwalimy. I, i, i tyle. Ziom. Dobra. Hmm. Jedno pochodnie, please. Hmm. Nie lubię, jak to się tam przykłada. Mm, mm, mm. No, y. Dobra. Bijemy kamień. Myślałem, że lak. Znaczy był lak, ale nieważne.
Hm. Dlaczego tak się dzieje?
Bo nie dzieje się inaczej.
Też tak myślałem, ale nie ma żelaza. <laughs> Ma być żelazo. Jak nie, to to będzie źle. Patrzcie, jakie bloczki. Ja muszę tam pójść. Um, plus wezmę sobie troszkę jedzenia. Od świnek. Ała! Kurczę! Który raz już umarłem? Trzeci. Wiesz, że umarłem?
Teraz wiem.
<gasps> Villager. Lubimy się? Z niego coś wypada? On chce mnie bić? O ty chomie! Nie będziesz dupą dla mnie. <gasps> Wypadło z niego drewno, jest. Ej, to ja lubię ich zabijać. Który następny? Mm-mm. Dobra. Mm, Okej. Tu może jest żelazo. O. Jest żelazo. Trzy żelazo. Please. Jej. Mam trzy żelaza, a ty nie.
Ja mam dziesięć
Co masz dziesięć?
żelaza. A ty nie.
Mhm. Ale jesteś zabawny. Jesteś zabawna. Niczym ten tramwaj, tramwaj, co wczoraj przyjechał.
Hehe.
Pam, pam, pam. Chodzę po lodzie. Znaczy po śniegu. Ej, ale węgiel to ja sobie wezmę.
Spingo.
Nie.
Powiem ci taki fajny kawał.
Tak? Nie.
Wychodzi ci kuta? Tak czy nie? No tak czy nie? Bo jest tak.
Bez komentarzy.
Wyciszysz ten moment?
Nie.
No widzisz. Ale jakbyś powiedział tak, a nie, dobra, nie, nie, nie powiem ci.
Wiesz, że mnie wkurzasz? <laughs>
No i co?
Miłość się wyryj.
Hmm, no to jest właśnie ten, który ma pas.
<laughs> Ten, który ma płaski, tak? O. Będę miał dużo żelazo. Ale najpierw lapis. Po co mi lapis? Prawda, że się do niczego nie przyda.
Żebyś zadawał tyle pytań.
Prawda, że się do niczego nie przyda? <gasps> Wypada... O. Nawet ja nie wiedziałem. Okej, to jestem bogaty.
Jestem bogaty, jestem bogaty, jestem bogaty. A golda się nie da? Ale się męczę. Niczym męczennica. Bij. I nie wypada. No. Ja to jestem mądry. Pyk. Dlaczego? Mm, dlaczego ci nie zabrałem? Ach, ten zły. Zły ktoś. Hyhy.
Zły Spincraft.
Cicho. Sam jesteś spinka. Sam jesteś spinka.
Sam jesteś Spingo.
No wiem. <laughs> Będę miał dużo żelaza. A ty nie. Pam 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 pam. Gajtek, opowiedz nam o swym... Hmm, nie o życiu. Opowiedz nam, w co grasz.
Gram w grę.
Tomb Raider?
Tak.
To fajna, nie? No, a jak tam Syriusz?
Dobrze.
A ładnie się skałek łapiesz w tym Tomb Raiderze.
Tak.
No to bardzo dobrze. Tylko się nie przewróć.
O niestety już dziesięć razy się wywrócił.
To z klifu nie spadnij.
A ty za każdym razem jak gwałciłeś pedofil.
Aha, wiesz co to klif?
Eee, to to takie zwierzę?
Nie.
Ty, no to nie wiem.
Nieważne. Ile ja mam tego jak stak, to jeszcze nie. Jak będę miał stak żelaza, to już to zostawię. Wiesz?
Teraz tak.
Cieszysz się?
Łomatko! Normalnie można fapać na twoją cześć.
Tak. Boże.
Ja bym na twoim miejscu nie przytakł.
Mam pięćdziesiąt dwa irona, a ty go nie masz.
Ja mam sześćdziesiąt dziesięć.
Sześć... sześćdziesiąt dziesięć.
No.
Rozumiem. Chociaż tylko trochę. Hmm, co myślisz, jakby tutaj wiał wiatrak?
To było...
<laughs> Jest odpięty.
By... By wietrznie.
Nie, nie byłoby, bo by nie wiał w stronę mikrofonu. Wyrzuciłem kilof. Ile już? sześćdziesiąt, jeszcze cztery. Yeah. We go, yeah.
Spincraft, Spincraft.
Boże. Nie fałszuj.
Dobrze. Nie mi.
Hmm. Nie mam jedzenia. Zjem mózg zombiego. Nie da się. Pff, nie, to nie. Okej. No i biegniemy. Dalej. Dotrzemy dzisiaj do, do miejsca. <gasps> Musimy się szybko. Ej, biegniemy.
Zwanego nach.
Nie. O, mój exp. Yeah. All your life, coś tam. Podwiększył, podwiększył, Boże. Zwiększył mi się poziom życia do czterech serduch. Jabłko. Ej. O. Będziemy expić. Wbijać poziomy. Dobrze, więc w kolejnym odcinku będziemy się tam wybierać. W sensie, że tam się wybierzemy. Tylko nie wiem, co zrobię, jak boss mnie zaatakuje. Uuu, diament. Znaczy nie diament.
Wiem, co wtedy zrobisz.
Tak?
Poddasz się.
Okej.
Powiesz... Pitku kropka P L, nie bij mnie, jesteś z... za silny.
No, to na pewno.
No, co się tak umawiamy, masz tak...
O! O ty Francu. Umrę.
Kuźwa, Spingo.
<laughs> Umarłem. Nie. Znowu.
Spingo to czysta kaleka.
<laughs> No bo jakoś ten świat jest zły. No, dotrzemy tam i kończę odcinek.
Chyba nie dojdziesz tam.
No wiem. <laughs> Sam jesteś czysto kaleka. <laughs> Wezmę sobie jedzonko i przeżyję. <laughs> Żartowałem. No bo cztery serca to tak mało. Level up. <gasps> Piąty level potrzebny.
Ej, o, krowga. Krowga. Chodź, sy. No. O, będziemy mieli na balon. O, tak. Piąty level. Level up. Yeah. Sharpness, y, knockback, smite, F N City, fire.
Sharpness.
Dlaczego? Mam trzynaście skóry. Mogłem drop wziąć. Coś mi się zdaje. Nie, nie drop. <laughs> Zwaliłbym ten miecz. Hmm. Ej, to będzie dłuższy odcinek, dużo.
Czy ja wiem, znowu będzie miał
Parę minut. Tamten miał czternaście. Sam jesteś jak parę minut. Yy, tutaj chcę mięsko. Jedzenie, jedzenie, jedzenie i jedzenie. O tak. Zjadłem jedzenie. Umiesz tak?
Jeść?
Nie. Ja się pytam, czy umiesz tak?
Jeść?
Nie. Hmm. Coś dziwnego stało się ze świnią. Stój! No. Krowy. Weneła. Au, lag. Piony the level. Zombiagi. Chcesz jednego na obiad?
Tak.
Au. Nie strzelaj we mnie. Ty, chamie. Siódmy level. Level up. O, tak. Ej, no i w nic nie mogę dodawać, nie ogarniam tego. Ej, gdzie ta wieża? Su- No. Następne krowy. Mam już dwadzieścia dwie skóry. Jestem bogaty.
Jej. Umieraj. O, to też się przyda. Tylko... Okej. I... I... I tyle. Hej. Lol. Gdzie to jest? Pomóż mi. Powiedz, gdzie to jest.
Jest, kręcisz na lewo na rondzie, czwarty zjazd.
<laughs> Okej. O. Fuck. Creeper chciał mnie zabić. Jest, znalazłem. Ej, dobrze powiedziałeś, że na lewo.
No widzisz.
Tam jest mój ex... O, tak. Dziewiąty level. Dobra, więc tym pięknym, miłym akcentem kończymy ten odcinek. Dziękuję, do widzenia. Też powiedz im cześć.
Witam.
No, także się zrozumieliśmy.
Dobra, żegnam.
No, to cześć.
Cześć.